Turnusie. Dzisiaj przed nami mecz w, w Połomi, ale później też wątpliwości, jedenasta godzina wybiła, możemy rozpoczynać. Już bramkarze gotowi, jest ten gwizdek, tak jest. Rozpoczynamy wielkie widowisko. Hmm, oczywiście teraz Wojciech Szczęsny w meczu z Osasuną. Teraz rusza Musiał, znakomicie Musiał, broni to Wiktor Patla. Jest mocno bita piłka, wychodzi Rogos, teraz strzał, ależ interwencja. Ćwiklik, no bardzo dobra piłka, wręcz znakomita, teraz nie ma interwencji ze strony obrońcy i Ćwiklik. Uderzenie, rykoszet obok słupka, ta piłka nieznacznie przemknęła, chciało mi... Troszeczkę za długo ta piłka była chyba prowadzona, nie ma faulu, rusza Filip Parys. Indywidualnie Parys znakomicie, czy będzie strzał? No nie ma, zgubił tę piłkę ostatecznie. Ależ podanie znakomite Ćwiklika. Bożek, Bożek nie ma, świetna interwencja Pałysa. Jeszcze krok, jeden drugarza. Sołtys, rykoszet, broni Rogos, jeszcze będzie okazja. Ale interwencja Połomia, Wisłok dwa Strzyżów. Po pierwszej części zero do zera. Dogranie przed pole karne. Jest podanie Bolesław Bożek i mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Kapitan. Trzymany teraz jest Tomasz Pałys. Ależ teraz znakomite wznowienie. Czy zaraz będzie dwa do zera, czy też nie? Jest gol! Jest bramka na dwa do zera. Gdyby Grunwald Połomia miał jedenastu zawodników, też ten mecz by wyglądał nieco inaczej. Natomiast ten błąd zawodnika gospodarzy sprawił, że jednak mamy obraz tego spotkania. Ile korzyści, czy będzie zaraz trzy do zera? Krok! Świetnie, Maciej Rogos. Jest uderzenie z dystansu. Nie był w stanie nic więcej zrobić. Długie zagranie, Klimoczko, czy zdąży doskoczyć? Jest interwencja i będzie rzut. Jest dośrodkowanie, jest strzał. Rogos jednak rusza, musiał, musiał, ale czy będzie zaraz gol? Nie ma! Obok. Czekamy na uderzenie z dystansu. No, prosto w mur. A po stronie gospodarzy może zaraz, bo teraz uderzenie, ładnie to leciało, ale tylko przez moment. Mocno bita piłka, bardzo ładnie, jest gol! Jest trzy do zera, proszę Państwa.